Cześć. Jak po angielsku powiedzieć, że ktoś albo coś nas uszczęśliwia, albo na przykład smuci? Ogólnie, że sprawia, że czujemy się w jakiś sposób. I do tego, jak powiedzieć, że coś albo ktoś zmusza nas do czegoś. O tym dzisiaj w czterdziestym trzecim odcinku Naturalnie po angielsku. Zapraszam. Uszczęśliwiasz mnie. Jak to powiedzieć? Można na przykład tak. I'm happy because of you. Czyli dosłownie jestem szczęśliwy z twojego powodu albo dzięki tobie. Ale w tym kontekście najczęściej używa się zupełnie innego słowa, a mianowicie make, czyli robić. I mówimy tak. You make me happy. Dosłownie ty robisz mnie, make me happy, szczęśliwym. Czynisz mnie szczęśliwym. No oczywiście my po polsku takie zdanie tłumaczymy, mówiąc ty sprawiasz, że jestem szczęśliwy, albo po prostu właśnie uszczęśliwiasz mnie. Ale po angielsku mamy ten bardzo, ale to bardzo popularny zwrot make somebody albo something plus przymiotnik, który określa właśnie, jak dana rzecz albo osoba zmieniła się pod wpływem innej osoby albo rzeczy. Tak jak ja zmieniłem się w happy pod wpływem albo za sprawą you, czyli you make me happy. Ty mnie uszczęśliwiasz. A teraz załóżmy, że idziemy na negocjacje biznesowe do jakiejś firmy, a tam szef jest dzisiaj bardzo rozdrażniony, więc mówicie swoim partnerom, słuchajcie, tylko nie denerwujcie go. I znowu z make zrobimy tak. Just don't make him angry. Dosłownie, nie róbcie go angry, złym, zdenerwowanym. Just don't make him angry. Nie denerwujcie go. E, przeczytałem kiedyś takie coś. Don't wait for the perfect moment. Nie czekaj na idealny moment. Take the moment and make it perfect. Czyli wykorzystaj ten moment, tę chwilę obecną i spraw, aby była wyjątkowa. Make it perfect. To byłaby świetna rada dla no, kogoś, kto chciałby się na przykład właśnie oświadczyć. A z kolei w tekstach piosenek albo w tytułach piosenek często zobaczycie taką frazę Baby, you make me crazy. Czyli dosłownie baby, you make me, robisz mnie crazy, szalonym. Czyli no, po polsku powiemy baby, przez ciebie odchodzę od zmysłów, przez ciebie rozum tracę. Ale uwaga, zamiast przymiotnika z tym zwrotem bardzo często mamy też czasownik. Jeśli na przykład doszło do tych oświadczyn, o których wspominaliśmy przed chwilą, i panna młoda mierzy teraz suknię, która niestety ją pogrubia, to ona powie, kurczę, ta suknia sprawia, że wyglądam grubo. Wyglądam, czasownik. I po angielsku powie to tak. This dress makes me look fat. Dosłownie ta suknia robi mnie, makes me, wyglądającą grubo. Look fat, makes me look fat. Ale oczywiście po polsku mówimy, no ta suknia sprawia, że wyglądam grubo, albo po prostu ona mnie pogrubia. This dress makes me look fat.
Oczywiście mamy dobre serce i chcemy się o Grześka zatroszczyć. Mówimy: Grzesiek, coś jest nie tak, przecież widać, jest źle. O co chodzi? Idzie w zaparte. Co? Nie, coś ty. Superowo, jest wszystko dobrze. Czemu tak sądzisz w ogóle? I on to pytanie zada, mówiąc: What makes you think that? Czyli dosłownie, co robi ciebie, what makes you, myślącym w ten sposób, think that. What makes you think that? Ale uwaga, w zależności od kontekstu, make somebody plus czasownik może być tłumaczone jako zmuszać kogoś do czegoś. W filmach często jest taka sytuacja, że policjant trzyma na muszce jakiegoś gangstera i ten gangster zastanawia się, czy sięgnąć po spluwę, która tu gdzieś niedaleko jest. No wiadomo, że nie zdąży, policjant go kropnie. I wtedy ten policjant mówi mu: Don't make me do this, Rocco. Czyli nie zmuszaj mnie do tego, Rocco. E, tak to tłumaczymy w tym kontekście. It doesn't have to be this way. Czyli to nie musi być w ten sposób, skończyć się w ten sposób. A na przykład, jeżeli rodzice chcą, żeby dziecko gdzieś z nimi poszło, a ono za nic nie chce iść, to możemy im tak powiedzieć. No nie zmusisz go do pójścia, jeżeli on nie chce. Czyli you can't make him go, nie zmusisz do pójścia, if he doesn't want to, jeśli on nie chce. I pewnie zauważyliście już, że w tym zwrocie czasownik jest w bezokoliczniku, tak jak tutaj mamy make him go, a nie make him goes. Nie odmieniamy tutaj nic. No i dodatkowo przed czasownikiem nie ma to. Ale jest od tej reguły jeden wyjątek. Kiedy używamy tego zwrotu w stronie biernej, to przed czasownikiem jest to. Wracając do tego policjanta, totalna fajtłapa z niego. Ten gangster sięgnął wreszcie po pistolet, a policjant nie trafił. Fala krytyki przeżył, ale zmuszono go do odejścia z policji. Więc w stronie czynnej powiemy: they made him quit the police, zmusili go do odejścia, ale w biernej on został zmuszony. He was made to quit the police. Także widzicie, tutaj pojawia się to przed czasownikiem. He was made to quit the police. Podsumowując, znanego słowa make możemy też używać w znaczeniu sprawiać. You make me happy. Sprawiasz, że jestem szczęśliwy. Zamiast przymiotnika może też być czasownik. You make me feel happy. Sprawiasz, że czuję się szczęśliwy. W niektórych kontekstach będziemy mieć znaczenie zmuszać. You can't make me go there. Nie zmusisz mnie do pójścia tam. A w stronie biernej przed czasownikiem jest to. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Jeżeli macie jakieś uwagi, pytania, zapraszam do komentowania. Jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam też do subskrybowania, jeżeli lekcja się Wam podobała. Oczywiście zapraszam też na angielski z darkiem kropka p l, gdzie znajdziecie mój kurs angielskiej gramatyki, jeżeli tego właśnie szukacie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku Naturalnie po angielsku. Cześć!